Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym odcinku związanym z wojną na Ukrainie. Słuchajcie, od ostatniego live'a minęło już kilka dni, dobrych dni. Sytuacja na froncie, jak mówiłem, zmieniała się generalnie, może nie aż tak gwałtownie jak przez pierwsze trzy tygodnie, ale to nie znaczy, że nic się nie działo. Działo się bardzo sporo i bardzo dużo. Słuchajcie, przechodzimy konkretnie już od razu do y, mapy. Słuchajcie, odcinek kijowski, dokładnie odcinek zachodni, północno-zachodni. Tutaj dzieją się bardzo aktywne działania, dzieją się. Dzieje się całkiem sporo, bo y, mówiłem ostatnio, że siły, siły ukraińskie walczyły tutaj, odbiły Makarow. Okazało się, że ten Makarow został później zdobyty przez siły rosyjskie działające na tym odcinku. Ostatnie dni, informacje jakie spływają, myślę, że dość optymistyczne, aż za bardzo, bo w sumie ja jeszcze tutaj nie przekreślam tego, ale dzieje się bardzo dużo. Mamy w sumie trzy miejsca, konkretne trzy miejsca, nawet cztery miejsca, gdzie prowadzi się aktywne działania. Pierwsze miejsce to na szosie, strategicznej szosie autostradzie M zero siedem pomiędzy Kijowem a Żytomierzem. Bardzo strategiczna droga. Rosyjskie wojska, które tutaj walczą, piąta Brygada Pancerna oraz trzydziesta siódma Brygada Zmechanizowana walczące w tym terenie, są naciskane od zachodu i od wschodu. Próbuje się odciąć te wojska. Jednocześnie w rejonie Irpienia, Buczy i Hostomelu toczą się zaciekłe walki. Wczoraj informacje, jakie spływały, mówiły, że osiemdziesiąt procent Irpienia zostało już odbite, wyzwolone przez wojska ukraińskie. Nie znaczy to, że cała tutaj ta linia została zdobyta. Toczą się zaciekłe walki w Buczy oraz w rejonie Hostomela. Dzisiaj z rana mamy dwudziesty piąty, mówi się o ciężkich walkach w rejonie Hostomelu i generalnie zalaniu przez wysadzenie tamy na rzece, na rzece Irpień. Ten tutaj rejon zaznaczyłem jako zalany. Słuchajcie, oczywiście nie są to tak bardzo dokładne mapy, ale generalnie tak to mniej więcej wygląda. Rosjanie mają tutaj naprawdę ciężkie życie, dlatego że przez ten grząski teren bardzo ciężko będzie im manewrować wojskami. Tym bardziej, że od zachodu po zdobyciu Makarowa naciskane są tutaj wojska przez wojska ukraińskie, które podeszły do Borodzianki.
Wojska rosyjskie bronią się w tym rejonie dość mocno. Mówi się o odcięciu tego zgrupowania, ale myślę, że chodzi bardziej o odcięcie zaopatrzenia. Jako tako wojska tutaj jeszcze mają połączenie, choć główna szosa idąca przy, z Czarnobyla na Iwanków i z Iwankowa do Borodzianki i na Dymer znajduje się pod ostrzałem. Jest po prostu tutaj dość ciężko e, wojskom rosyjskim transportować e, zaopatrzenie do walczących wojsk. E, Ostatnio wyczytałem, że broni się tu, broni się, jest tutaj zgrupowane około siedemnastu tysięcy rosyjskich żołnierzy w składzie, ze składu dwóch armii, trzydziestej piątej Armii oraz trzydziestej szóstej. Jednocześnie z północy było uderzenie rosyjskie, niestety zakończone, niestety, uderzenie rosyjskie, które zakończyło się niepowodzeniem. Wojska ukraińskie odparły to uderzenie, jednocześnie cały czas naciskają na to zgrupowanie tutaj rosyjskie. Mówi się, że są dwa kotły, jeden południowy i środkowy. Ciężko powiedzieć, jak to wygląda mniej więcej. Walki w tym rejonie są bardzo intensywne i wojska ukraińskie, jak widzicie, tutaj zaznaczyłem kawałki. Makarów już nie zaznaczałem, bo on przechodził z takich rąk do rąk. Mówi się, że siedemnastego marca Ukraińcy odparli dość silne uderzenie na Makarów, jednak dwudziestego drugiego okazało się, że jednak Makarów był zdobyty przez siły rosyjskie, odbity dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego. Tutaj cały czas toczą się walki w tym rejonie. Jeżeli chodzi o front zachodni, na, zachód, na północny zachód od Kijowa, Rosjanie tutaj naprawdę mają, że tak powiem, ciężkie, ciężkie, ciężkie straty. Słuchajcie, front północny, dowództwo zgrupowania Północ, które walczy tutaj od rejonu Czernichowa aż po Sumy. Słuchajcie, zaciekłe walki w rejonie oczywiście Czernichowa, które też jest bombardowane. Rosyjskie próby okrążenia miasta nie powiodły się. Wojska ukraińskie walczą tutaj i, i, odbie-, i, i, i odpierają ataki. Okazało się wczoraj, że Sławutycz jest też broniony przez jakieś nieokreślone siły ukraińskie, które miasto zostało otoczone i ominięte od pierwszych uderzeń, że tak powiem. Wczoraj były informacje, że toczą się tam walki, jest w użyciu artyleria rosyjska, która próbuje tutaj tą miejscowość zdobyć. Generalnie, jeżeli chodzi o południe od Kijowa, toczą się tutaj zaciekłe walki. Generalnie zbiorczy oddział szóstego Pułku Czołgów z dziewięćdziesiątej Dywizji Pancernej próbował jeszcze raz nacierać na Browary, został odparty i, i, i poniósł ciężkie straty. Tutaj sytuacja jest dynamiczna, gdyż wojska ukraińskie Jest wczorajsza informacja z dnia wczorajszego, że wczoraj zdobyli miejscowość w tym rejonie. Zadano trochę strat. Generalnie i druga informacja, mamy tutaj informację, że w rejonie Ochty, Achtyrki, Ochtyrki, przepraszam, w rejonie Ochtyrki rosyjskie wojska odstąpiły, że tak powiem, od oblężenia tej miejscowości. Nie udało się, że tak powiem, zdobycie tej miejscowości i uderzenie w kierunku Połtawy. Wojska rosyjskie zagrożone, słuchaj, w sumie przez wojska rosy- ukraińskie wycofały się, odstąpiły. Generalnie jest duża szansa, że uda się odblokować Sumy i myślę, że dalszym kierunkiem działań będzie też tutaj oczywiście odblokowanie Czernichowa, w pewnym sensie odsunięcie tego zagrożenia. Oczywiście na tyłach bardzo intensywnie działają grupy specjalne, obrona terytorialna, która niszczy. Jest bardzo dużo filmików, które pokazują zniszczony, zniszczony sprzęt rosyjski, który tutaj działa. Są informacje o minach, które są zrzucane przez lotnictwo rosyjskie, mające w sumie tutaj działać właśnie na takie mm, oddziały, które tutaj działają na tyłach, uniemożliwić ich. Generalnie wojska rosyjskie dalej nie są w stanie zabezpieczyć połączeń logistycznych, mają ogromne problemy. Wszystko wiąże się z tym, że po prostu jest ich za mało, nie są w stanie tutaj zabezpieczyć. Te konwoje są ochroniane przez kilka wozów pancernych, czy tam dwa czołgi i, i tyle. Nie są w stanie kontrolować dróg w pełnej, na pełnej długości, nie są w stanie zabezpieczyć tego z powietrza. Generalnie wojska tutaj rosyjskie mają ogromne problemy z zaopatrzeniem, szczególnie jeżeli chodzi o te najbardziej wysunięte oddziały, które podeszły pod Kijów od strony wschodniej. No, zobaczymy, jak się to wszystko będzie tutaj toczyło. Czas pokaże. Jeżeli chodzi o, o front, proszę, jeżeli chodzi o front wschodni, to jest dowództwo Grupy Wschód, że tak powiem. Mamy informację, że rejon Achtyrki, tutaj też zaznaczyłem może ładniej, został odblokowany, troszeczkę wojska rosyjskie wycofały się z rejonu miasta. Oczywiście to miasto cały czas znajduje się pod ostrzałem. Jeżeli chodzi o rejon Charkowa, wojska rosyjskie prowadzą intensywny ostrzał tego rejonu, intensywny ogień artylerii rakietowej, lufowej oraz za pomocą rakiet. Generalnie ciężka sytuacja toczy się w rejonie Izium, gdzie wojska przez kilka dni toczyły się ciężkie walki. Te walki toczyły się też i w dniu wczorajszym. Mówi się, że kontratak wojsk ukraińskich doprowadził do tego, że jak przedtem było, południowa część należała do Ukraińców, tak tutaj generalnie, generalnie, generalnie tutaj siły ukraińskie miały południe miasta, północna część była zdobyta przez wojska rosyjskie. Generalnie teraz mówi się, że osiemdziesiąt procent miasta znajduje się pod kontrolą wojsk ukraińskich, które chcą wyrzucić wojska rosyjskie z przyczółka. Jednocześnie informacja sprzed dwóch dni, znaczy z wczoraj nawet jest informacja, że Rosjanie wybudowali dwa mosty na rzece i chcą trzy grupy batalionowe ze sto czterdziestej czwartej Dywizji Pancernej pchnąć na południe, aby okrążyć to zgrupowanie ukraińskie, które tutaj się znajduje. Generalnie ciężko powiedzieć. Zaciekłe walki w rejonie Limania, Siewierodoniecka, toczą się tutaj ciężkie walki. Rosjanie próbują złamać opór. Niestety nie udaje się im tego. Obrona na linii wojsk A T O cały czas tutaj jest dość mocna. Rosjanie próbują na razie, ponoszą straty, pewnie Rosy, Ukraińcy też, ale tutaj najgorsza sytuacja, jeżeli uda się Rosjanom przełamać w rejonie Izium, może być problem, może być problem, słuchajcie, no wszystko przed nami, zobaczymy. Jeżeli chodzi o, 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 o odcinek południowy, słuchajcie, tutaj też jest bardzo dynamiczna y, sytuacja, gdyż w rejonie y, na północ od Wołnowachy toczą się ciężkie walki, działa tutaj szereg jednostek, te wojska tutaj na odcinku południowym zostały wzmocnione przez dodatkowe jednostki. Generalnie mm, ciężkie walki, natarcie, które miało tutaj oskrzydlić wojska ukraińskie w Donbasie, zostało zatrzymane. Szereg walk, szereg ciężkich strat po jednej i po drugiej stronie. Ciężkie walki toczą się w Mariupolu, gdzie wojska ukraińskie bronią się centrum i po prawej, na prawej stronie miasta. Ciężkie walki w rejonie całego kompleksu Azowstalu. Toczą się tam ciężkie walki. Zginął tam dowódca osiemset dziesiątej Brygady Piechoty Morskiej Rosyjskiej. Generalnie wiemy, że walczą, walczą tam Czeczeni z wojsk Kadyrowa. Są filmiki, które obrazują. W dniu wczorajszym uderzenie, prawdopodobnie Toczka uderzyła na Okręt desantowy zacumowany w Berdiańsku. Pierwszy miał być to inny okręt, okazało się, że był to okręt desantowy Saratow, który doszczętnie, prawdopodobnie doszczętnie został zniszczony. Dwa okręty typu Ropucha z uszkodzeniami wycofały się bardzo szybko z portu. Zobaczymy, myślę, że w najbliższych dniach zobaczymy, jakie te straty faktycznie tam były. Jeżeli chodzi o front na, na południe od Zaporoża, w ostatnich dniach mamy tutaj w miarę spokój. Są tutaj walki bardziej takie pozycyjne. Rosjanie nie mają prawdopodobnie sił na to, żeby kontynuować uderzenie. Tym bardziej, że bardzo zmienia się sytuacja w rejonie Mikołajów, Mikołajów i Krzywego Rogu. O ile Rosjanie próbowali tutaj nacierać na Krzywy Róg, no to od kilku dni niestety są tutaj w tym odcinku sparaliżowani, gdyż wojska ukraińskie w rejonie Mikołajewa przeszły do kontruderzenia. Aktywne działania prowadzi tu Brygada Piechoty Morskiej, wzmocniona elementami dwóch brygad, prawdopodobnie dwóch brygad zmechanizowanych, oraz do walki w, dowództwo ukraińskie wrzuciło ostatnią, której brakowało, tak mi szczerze mówiąc, z tego mojego wyliczenia, brygadę piechoty, znaczy piechoty, brygadę aeromobilną osiemdziesiątą, że już tak zdradzę, która tutaj od północy uderzyła, od Basztanki. I, i, i tutaj wojska rosyjskie mają problem, dlatego że pierwsze to uderzenie, które tutaj szło na południowy wschód, udało się, kontrataki na, na Stanisław rosyjskie zostały odparte. Wczoraj wieczorem dwudziestego czwartego są nagrania z Czabajewki, słynnego, słynnej wsi, gdzie jest lotnisko, które Ukraińcy tak mocno bombardowali, a Rosjanie tam cały czas wysyłali swoje śmigłowce, które znalazło się, czy walczono nawet już w tym rejonie. Także wskazuje to na to, że ukraińska kontrofensywa w tym rejonie kieruje się na Cherson. Jak ona będzie po prostu przebiegała? Myślę, że najbliższe dni dadzą nam tutaj odpowiedź, czy wojska ukraińskie będą chciały odbić Cherson i ustanowić obronę na linii rzeki, czy będą chcieli coś więcej tutaj osiągnąć. Zobaczymy. Na razie na ten moment mniej więcej wygląda to w taki sposób. Ciężko powiedzieć, jak to będzie wyglądało. Miejmy nadzieję, że uda się i tutaj będzie w miarę dobrze. No, mamy w sumie miesiąc walk za nami. Ciężka sytuacja w Mariupolu, ciężka sytuacja generalnie tutaj, no na każdym odcinku, szczególnie na tym wschodnim odcinku. No, czas pokaże, jak to mniej więcej będzie się wyglądało, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, jeżeli będziecie mieć pytania, piszcie w komentarzach. Oczywiście, tak jak uprzedzałem, wszystkie trollowania i te inne rzeczy będę usuwał bez żadnego tłumaczenia się dlaczego. Chcę być obiektywny. Obie strony ponoszą ciężkie straty.
Tym bardziej, że Rosjanie borykają się z ogromnymi stratami materialnymi. Oczywiście ogłoszono mobilizację dla specjalistów do czterdziestego piątego roku po stronie rosyjskiej. Dużo jest informacji, nie zawsze są one sprawdzane, nie zawsze są weryfikowane, nie jesteśmy w stanie czasem zweryfikować tych informacji. Mam nadzieję, że następny odcinek z wojny będzie już z Marcinem, będziemy na żywo, także pozdrawiam bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć.